Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak łatwiej znaleźć sobie ikonki z danej grupy w Bubble. Była ostatnio pewna zmiana w ikonkach i teraz jak bierzemy sobie ikonkę, mamy łatwiej ją znaleźć, ponieważ możemy sobie tutaj ją pogrupować, pofiltrować. Zobaczcie, mamy tylko na przykład ikonki z grupy material i możemy sobie wybrać na przykład zaokrąglone albo na przykład takie ostrzejsze, sharp, więc możemy sobie tutaj wybierać takie i już z tej konkretnej grupy wybierać tylko podobne ikonki. Mamy dzięki temu też możliwość używania wielu więcej ikonek niż wcześniej. Mamy Bootstrap Icons na przykład i tu możemy sobie je wykorzystywać. Wcześniej tych ikonek było dużo, dużo mniej, a teraz mamy dużo więcej ikonek i mamy je pogrupowane właśnie w takie różne grupki, więc łatwiej też nam jest z tego korzystać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie albo zostaw komentarz. Cześć!